piątego stycznia, środa, z Ewangelii Świętego Jana. Odpowiedział mu Filip: chodź i zobacz. To słowa, które wypowiedział Filip do Natanaela. Chodź i zobacz. Na własne oczy zobaczyć, doświadczyć. No my często tacy jesteśmy, musimy dotknąć, posmakować, wzrokiem zobaczyć, żeby w coś uwierzyć. Chociaż i jesteśmy tacy właśnie, że nie zobaczymy, nie dotkniemy, ale potrafimy wydać opinię, przykleić etykietkę, powiedzieć tak, tak i tak. Często dużo jest w tym nieprawdy, jakiegoś kłamstwa, jakiegoś takiego próżnactwa, próżniactwa, jakiegoś takiego, no nieraz można i oczernić kogoś, i obmówić źle, i źle wypowiedzieć. Chodź i zobacz, doświadcz tego. Nie zmyślaj, nie wymyślaj głupot, nie opieraj się na opiniach innych. Chodź i zobacz, doświadcz. A nie będę chodził do kościoła tego, będę chodził do innego, bo ten proboszcz jest taki, bo ten wikary jest taki, bo ten ksiądz jest taki. Nie, idź, zobacz, może ty inaczej, może, nie wiem, te kazania proboszcza są dla ciebie akurat dobre, tego wikarego są takie, które ci pasują. Każdy z nas jest inny, my musimy doświadczyć, nie budujmy swoich opinii na głosach innych. Chodź i zobacz, dotknij. Ja nie wierzę, bo w tym kościele to tam same babcie siedzą, odmawiają różańce, wszystko. E, gdzieś tam, nie, to nie dla mnie. Nie, chodź i zobacz. A może doświadczysz, doświadczysz tej Bożej miłości, może Bóg rozleje w twoim sercu miłość i zobaczysz, jaka ona jest piękna. Chodź i zobacz. Nie buduj swojego życia na opiniach, stereotypach, o tym, na tym, co mówią inni. Doświadcz sam. Poczuj to, posmakuj, dotknij. Tak jest w relacji wiary. Jeśli wiary nie doświadczymy osobiście, jeśli mojego serca nie dotknie Jezus, jeśli ja nie otworzę swojego serca, nie powiem Mu: przyjdź, dotknij mojego serca, uzdrów, to będę budował tą swoją wiarę gdzieś tam cały czas na tych opiniach innych. Chcesz się naprawdę rozkochać w Jezusie, chcesz się naprawdę rozkochać w Panu Bogu, to przyjdź, zobacz Go, dotknij.
Zaproś Go do swojego serca, żyj z Nim. Moi kochani, obyśmy umieli się właśnie tak otwierać na Boga, obyśmy się umieli tak otwierać na Jezusa, abyśmy umieli Go tak mocno doświadczyć w sakramentach świętych, doświadczyć Go właśnie w Słowie Bożym. Jak często my gdzieś tam właśnie słyszymy Słowo Boże, które tylko słyszymy, ono nic w nas nie robi, ono ma wielką moc, wielkie działanie. Ale musimy wyłączyć się ze wszystkiego, pozwolić wejść temu sercu, temu Słowu do serca, dotknąć tego serca, gdzieś zasiać to serce, te, to Słowo w moim sercu i pozwolić, aby zaczęło wzrastać, kiełkować i przynosić owoce. Chodź i zobacz. Chodź i zobacz, jaka wiara jest piękna. Chodź i zobacz, jakie życie z Jezusem jest piękne. Chodź i zobacz, jak cudownie jest być z Maryją. Serca wam błogosławię. Idźcie, zobaczcie, a będziecie szczęśliwi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Panem Bogiem. Do zobaczenia jutro.